Cześć, ja jestem Lola i dzisiaj zapraszam Was na recenzję Cienia Kitsune, czyli książki, na którą czekałam i miałam nadzieję, że będzie dobra, a wyszło jak zawsze. O czym to w ogóle jest? Mamy tutaj historię z dwóch perspektyw pisaną, ale przyjmę, że główną bohaterką jest Yumeko, tak jak mamy to napisane na blurbie, czyli młoda dziewczyna, która jest trochę mieszańcem, a nawet nie trochę, tylko po prostu jest mieszańcem człowieka i kitsune, czyli takiego lisiego demona z demonologii japońskiej. Yumeko wychowuje się w świątyni przez całe swoje życie, przez mnichów jest wychowywana, no i generalnie tak sobie po prostu żyje, trochę robi psikusy mnichom, a trochę czymś się tam zajmuje, gdzieś tam trenuje swoją lisią magię i tak dalej. No ale pewnego dnia dochodzi do ataku na tę świątynię, no i Yumeko jest zmuszona uciekać razem z bardzo cennym pakunkiem, którego poszukują wszyscy, którzy wiedzą o jego istnieniu. I w te poszukiwania również zostały zaangażowane inne przyzwane ze świata de- demonów chyba, nie jestem pewna, chyba tak. No demony po prostu, aby dostarczyć tą konkretną rzecz. Nie jestem pewna, czy jest to wypisane na blurbie, więc nie chcę tutaj bardzo spoilować. Chociaż z drugiej strony mam na początku już wspomniane. W każdym razie chodzi o zwój, o tak właściwie o część z iluś zwoju, który umożliwia przyzwanie pewnego bóstwa czy pewnego bytu, no i trochę przymuszenie go do wykonania dla nas jakiejś rzeczy. Z drugiej strony mamy narrację, nie chcę powiedzieć samuraja, więc użyję książkowego terminu shinobi. Mamy narrację Tatsumiego, który jest shinobi, który służy klanowi cienia, no i zajmuje się takimi trochę shady sprawkami. Ma przy sobie bardzo y, ważny miecz, który jest dosyć wyjątkowy, w którym zamknięty jest po prostu inny demon. Więc mam tutaj taką trochę, wiecie, walkę wewnętrzną też u tego, u tego bohatera. Ale generalnie misja Yumeko polega na tym, żeby ten zwój zabrać do innej świątyni, która w sumie nie wiadomo, czy w ogóle istnieje, a jeżeli istnieje, to nie bardzo wiadomo, gdzie jest. No i tak się składa, że przy ucieczce z zaatakowanej świątyni Yumeko wpada na Tatsumiego, no i tak wychodzi, że razem wędrują do pewnego miejsca, gdzie Yumeko ma się dowiedzieć więcej o istnieniu czy nieistnieniu tej świątyni, do której ma tę, tę część zwoju donieść. No i generalnie na tym polega fabuła, że oni się spotykają i w sumie to wędrują i szukają razem. Case jest taki, że Tatsumi również szuka tego zwoju, ale nie ma pojęcia, że Yumeko ma go przy sobie.
Także widzicie, co tutaj się dzieje. To się zapowiada naprawdę dobrze, no nie? I powiem tak, wejście, pierwszy, to był chyba prolog jest na samym początku. Wejście generalnie jest bardzo dobre, bardzo mocne, takie wiecie, pełne akcji i też wprowadzające w klimat tej historii, bo jest tutaj bardzo dużo z demonologii japońskiej. Tutaj pojawiają się różne terminy. Szczęśliwie na samym końcu jest słowniczek. Ja czytałam tę książkę w e-booku i nie byłam tego świadoma, dopóki nie skończyłam. Ale szczęśliwie jest słowniczek, więc jeżeli gdzieś się tam pogubicie po drodze, no to zawsze można spojrzeć na tył i zobaczyć, co to znaczy. Bo też nie wszystkie terminy zostają wyjaśnione w treści. Ta książka generalnie jest przesiąknięta japońską kulturą, japońską demonologią, tak jak wspomniałam, legendami i generalnie jest po prostu potąd tego wszystkiego. I ona bardzo mi przypomina taką gierkę, po prostu er pe gie, no nie? Otwieracie er pe gie, no i po prostu gracie i tyle. Macie misję do wykonania, wykonujecie misję, a po drodze jakieś side questy. I to tyle. Za to chciałam zauważyć od samego początku, że to jest właśnie taka, wydaje mi się, że gdyby ta książka byłaby w formie mangi albo anime, to mogłaby mi się podobać bardziej. I dlaczego? No więc mój problem polega na tym, że struktura fabularna jest niesamowicie nudna. W takim sensie, że tak, mamy fajne otwarcie, później klasycznie poznajemy bohaterów, z którymi będziemy mieli do czynienia przez całą książkę. I jak oni wyruszają w drogę, to ktoś cały czas przez, zastępuje im ten, tę drogę i muszą poniekąd, muszą, nie muszą, jakoś pokonać tę przeszkodę. No i jakby wiecie, każdy taki atak, powiedzmy, na nich jest motywowany tą jedną rzeczą, tym, że Yumeko ma ten zwój. I słuchajcie, ja czaję, jakby jest to wysoka stawka, okej, jasne. Tylko to jest cały czas ten sam schemat i już w pewnym momencie doskonale wiecie, jak jakaś potyczka się skończy. I o ile właśnie w anime czy w mandze by mi to nie przeszkadzało, no bo też jakby powiedzmy sobie szczerze, i anime, i manga, i generalnie ekspozycja w tych dziełach i wszystko, no rządzi się swoimi zasadami, a literatura już trochę innymi. I tutaj niesamowicie mnie to nudziło. Już po chyba drugim takim starciu byłam taka, no dobra, dobra, dalej, okej, spotkajcie następnego, no i następnego, i następnego, i następnego, z, dokładnie z tego samego powodu i przejdźmy już do końca. Byłam po prostu tak niesamowicie znudzona jeszcze przed połową książki, jeżeli dobrze pamiętam, w którym momencie to się działo, że tak naprawdę ten środek, który powinien być najbardziej ekscytujący, który powinien nam nakreślać coraz więcej rzeczy, wypada po prostu bardzo słabo.
Tym bardziej, jak już wspomniałam, bardzo dobry początek, bardzo dobre sceny e, rozpoczynające i też ostatnie około sto stron, też bardzo dobre i też bardzo angażujące i napisane naprawdę super, czyli da się, tak? Ale trzeba było pomiędzy zakończenie a wstęp coś dać. No i wydaje mi się, że to po prostu poszło w taką stronę na o, odwal się. No wiadomo, że będą... Wie, wiem, że będziemy atakować te osoby, ponieważ one mają to i to. No i spoko. I zróbmy to dziesięć razy. Oczywiście nie dosłownie, nie liczyłam, <laughs> ile tam tych starć było, ale generalnie jest to strasznie powtarzalne, strasznie przewidywalne. Szczęśliwie po drodze zdarzają się sidequesty, które bywają ciekawe. No ale też jakby, nie wiem, wydaje mi się, że po prostu niektóre sytuacje, które powinny wzbudzić we mnie strach o główną bohaterkę, generalnie o te główne postacie, to się nie wydarzyło. Jakby czytałam to i wiedziałam, dobra, okej, teraz może jesteś w zagrożeniu, ale wyjdziesz z tego na sto procent. I to było przekonanie w mojej głowie. Nie było takiego, wiecie, takiego emocjonalnego dreszczyku, no nie? I tego zdecydowanie mi tutaj brakowało. I jak już zahaczyłam wcześniej o tę ekspozycję, to chciałabym powiedzieć jedną rzecz. Traktowanie czytelników jak idiotów ostatnio robi się popularne z powrotem. I ja nie wiem, ile razy trzeba powiedzieć jedną i tą samą rzecz przez kilka rozdziałów z rzędu. Bo tutaj to się dzieje. Przez kilka rozdziałów z rzędu mam powtarzaną jedną i tą samą rzecz. Tutaj w kontekście Tatsumiego akurat, w jego perspektywie, tutaj też jakby pierwsza osoba gra, jeżeli chodzi o narrację w obu przypadkach, i u Yumeko, i u Tatsumiego. I kurde, no słuchajcie, wspomnieć na początku, że wspomnieć, albo nawet nie, że wspomnieć, tylko powiedzmy już, niech będzie wyjaśnić. Chociaż ja bym wolała wspomnieć na początku, że do czegoś nie może dojść, bo będą tego konsekwencje. I potem to zostawić, no nie? Idziemy sobie przez akcję, przez akcję i w momencie, kiedy dochodzi do niechcianych efektów, wspomnieć o tym jeszcze raz. I albo wspomnieć, albo dodatkowo wyjaśnić. I jeszcze bardziej jakby pogłębiając naszą wiedzę, że okej, czyli wcześniej było dobra, on nie może, okej, przyjmuję to, a teraz on nie może, ale jeszcze coś do tego może się tutaj strasznego wydarzyć. I wtedy stawka idzie jeszcze bardziej w górę, mimo tego, że jesteśmy dalej w treści. Jakby moim zdaniem powinno to wyglądać raczej w ten sposób, niż przez pół książki wspominać w każdym rozdziale Tatsumiego, że on nie może zrobić tej konkretnej rzeczy, ponieważ to i to i to. W każdym. Do połowy przynajmniej. Wydaje mi się, że później też było. To po prostu zabolało <laughs> bardzo, jakby, wiecie, mówienie cały czas czegoś, co jest rzeczą trochę poboczną, ale jednocześnie wpływającą na postać, to jest totalnie traktowanie czytelników jako idiotów, że wiecie, no oni nie zapamiętają tego, że tak ma to być, bo tutaj się za dużo dzieje, co nie jest prawdą.
Miał? Kotek wstał. Tylko powtarzanie na każdym kroku tego samego, no słuchajcie, bez przesady, no czytamy i jednak czytamy po to, żeby się zagłębić w tym świecie, żeby poznać tych bohaterów, żeby dowiedzieć się o nich jak najwięcej. I jeżeli jedyne, co się o nich dowiadujemy, to tak na dobrą sprawę to, że nie mogą zrobić czegoś konkretnego, bo to coś tam, coś tam się wydarzy, no to sorry, ale wolałabym się tego dowiedzieć raz niż dziesięć. No dobra, znowu powtarzam się dziesięć, ale tym razem to chyba dosłownie dziesięć. <laughs> Także zdecydowanie na minus takie rzeczy, zdecydowanie. Jeżeli chodzi o same postacie, to nie wiem, co o nich myśleć. W sensie przeczytałam te, ile to miało, z pięćset stron około i ja ciągle nie wiem, czy znam te postacie. Nie jestem pewna, czy one jakoś bardzo się rozwinęły. Jakby widzę różnicę pomiędzy postaciami, które dostaję na samym początku, a tymi, które się prezentują na samym końcu. I może nie są to jakieś kolosalne różnice, ale je widać. Za to w międzyczasie nie jestem pewna, jakie te postacie są. Jakoś tak, nie wiem, wypadły mi trochę papierowo, tak mi się wydaje, bo no, jak widzicie, mam problem, żeby cokolwiek powiedzieć na ten temat. Jest ciężko. I to też nie są postacie, które są jakieś ultra wyraźne na przestrzeni ostatnich książek, które czytałam. I nie wiem, czy ja je zapamiętam. Nie wiem, czy jeżeli sięgnę po drugą część, to nie będę miała problemu, żeby... Znaczy, no na pewno jakby wiadomo, po imionach się skojarzy, ale gdzieś tam czy te postacie będą cały czas takie same, czy one nie wyjdą całkowicie bezbarwne i ciągle papier. Nie wiem, jakby mam strasznie, straszny problem z nimi. Za to wybija się jedna postać. Ona jest chyba, ojejku, ona przez dużą, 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 dużą część książki jest czwartoplanową postacią w ogóle. Ale jednak w końcu się gdzieś tam wybija i wkrada do y, życia naszych bohaterów. I to jest bardzo intrygująca postać, bo poznajemy ją, nie chcę mówić konkretnie, ale gdzieś na początku ona się tam przewija. Tak nie, niby taki, pomyślicie sobie, no średnio ważne, ale może, ale w sumie nie wiem. No i pojawia się już późno, późno w fabule. I ja jestem zaintrygowana tą postacią. Co, coś jest w niej takiego, że chciałabym ją poznać trochę bardziej, chciałabym zobaczyć, gdzie ta postać ma swoje granice. Chciałabym poznać go trochę, wiecie, chciałabym trochę więcej treści z nim, no nie? To, to nie jest spowodowane crushem, nie dostałam crusha w tej książce, I'm sorry. Ale ciągle. I to tyle, co mogę powiedzieć o postaciach, kurde, no słabo to wyszło, tak szczerze mówiąc. I słabo wyszła ogólnie ta książka. Jakby ja się tutaj spodziewałam, no nie wiem czego konkretnie, <laughs> ale spodziewałam się zdecydowanie więcej i czegoś zdecydowanie lepszego niż to, co finalnie dostałam i jestem trochę zawiedziona. Jak wyjdzie druga część, to przeczytam ją, jasne, z ciekawości, tak szczerze mówiąc, ale Boję się, bo to nie jest potężne, przynajmniej, przynajmniej moim zdaniem to nie jest potężne, dobre wejście w trylogię, czy serię, czy cokolwiek. I boję się, że drugi tom będzie, będzie dotknięty syndromem drugiego tomu, że to będzie taki przerywnik pomiędzy tym pierwszym wprowadzającym nie za dobrym, a trzecim, który, który może być naprawdę dobry. Mam nadzieję, że się mylę i że w drugiej części będzie o wiele, wiele lepiej, ale no czas pokaże. No, także bez przeciągania, nie wiem, powiem, że to nie jest takie fifty fifty, że z jednej strony mi się podobało, ale z drugiej było do dupy, więc dam jej taką szóstkę, taką naciąganą trochę, co prawda, ale szóstkę. Naciąganą, ale z nadzieją, że drugi tom wyjdzie o wiele lepiej. W ogóle fun fact, jak czytałam tę książkę i pojawił się Oni, czyli właśnie taki jeden z demonów, to przysięgam, że pierwsze co zobaczyłam to Itto z Genshina. Jakby, słuchajcie, ja teraz jak słyszę Oni, to widzę, ty-, tylko wizualizuję Itto, no nie? Jakby to jest już To jest już chyba pewnego rodzaju <laughs> niewolnictwo względem tej gry. W każdym razie, dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście. Mam nadzieję, że dotrwaliście do tego momentu. Jeżeli już czytaliście Cień Kitsune, to koniecznie dajcie znać, co wy o tym myślicie, czy się ze mną zgadzacie, czy nie, bo tak też może być. A my widzimy się następnym razem. Pa!